Cześć, jestem Maverick, a dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć palnik potrzebny do napadu na wyspę Cayo Perico. Rozpoczynamy misję i udajemy się na plac budowy. Ja to zrobię helikopterem, ponieważ będzie bardzo szybko w tej misji. Jak dobrze wszystko zrobimy, to nikogo nie będziemy musieli zabijać.
Okay. To get through the drainage tunnel, we will need to cut the grate. To get through it underwater, we will need correct type of cutting torch. These we should be able to find easily at construction site. Although, less easy will be the armed guards. Apparently, industrial equipment goes missing very often in Los Santos.
Jak dobrze widzę, to lecimy na ten duży budynek budowany, lądujemy na jego dachu. Nie strzelamy do przeciwników, bo oczywiście jest taka opcja.
So, avoiding these guards will be good practice for Mr. Rubio's island, yes? Or perhaps you practice art of disguise. You wear hard hat in these places, no one asks questions. The torch will not just be lying around, you will need to search toolboxes and so on.
Postarajcie się wylądować tutaj. I zakładamy ten żółty kask, on powinien leżeć w tym samym miejscu. Helikoptera podchodzi. Tak, zakładamy kask i teraz w tym momencie możemy chodzić po budowie. I przeciwnicy nie zaczną od razu do nas strzelać. Oczywiście, jak widać na minimapie, musimy uważać, żeby nie wchodzić w ich zasięg. Palnik będzie widać, więc możemy sobie przeszukać w ten sposób też. Ale ja wolę zrobić to osobiście. Raz mi się nie zdarzyło, że mnie ktoś zauważył, jak mierzyłem. Tutaj nie ma.
Tutaj też nie, tutaj może. Tak, jest tutaj. Szybko podnosimy.
Did you find it yet?
Mamy i wracamy do helikoptera jak najszybciej.
Bring it to me and I will keep it safe.
Bo jak widać w prawym dolnym rogu znowu mamy 20 sekund, zanim nas gracze będą widzieć na mapie. W momencie wystarczy, że wrócimy na łódź i misja zostanie wykonana.
Ours is a strange business, Capitan. We work so hard to get new weapons, vehicles, equipment, and then afterwards we destroy it all. The only way to be safe, not sorry, yes? We leave behind a single piece of the jigsaw. Mr. Rubio will finish it.
Więc jeśli film się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz komentarza. Ja się z wami żegnam. Cześć.